W dniach 24-25 stycznia w bielskim hotelu Dębowiec odbyło się spotkanie Śląskiej Organizacji Turystycznej na temat planowanych działań promocyjnych produktu turystycznego.
Jest to spotkanie zorganizowane pod auspicjami <laughs> Śląskiej Organizacji Turystycznej i Urzędu Marszałkowskiego Wydziału Promocji w celu, abyśmy zaprezentowali nasze plany na najbliższy rok, ale również wymienili się z informacjami, co samorządy i inne instytucje zajmujące się promocją turystyczną, jak i również organizacje pozarządowe, planują w swoich przedsięwzięciach na najbliższy rok, aby te pewne działania dotyczące rozwoju turystyki i promocji turystycznej skoordynować w ramach naszego województwa i aby tak naprawdę doprowadzić do pewnej synergii tych działań, bo połączenie czasem sił po prostu je wzmacnia, a nie powoduje, że są one rozbieżne ze sobą.
Reagować, tak. Przygotowujemy oczywiście parę wydawnictw, no i
My jako regionalna organizacja turystyczna przede wszystkim reprezentujemy ten region, jeżeli chodzi o sferę turystyki na zewnątrz, czy to przez nasze działania na targach turystycznych, czy Śląski System Informacji Turystycznej. Natomiast na pewno bardziej instytucje zajmujące się lokalnie promocją turystyki, czy to w poszczególnej gminie, czy powiecie, będą oczywiście patrzeć na to z punktu widzenia swojego zasięgu terytorialnego. Z kolei zależy nam na tym, aby po prostu powstawał produkt turystyczny. I tak jak jeden da się sprzedać, bo tu tak naprawdę chodzi o wzmożenie ruchu turystycznego, a co za tym idzie sprzedaż po prostu oferty turystycznej naszego regionu. Również nie każdy produkt jest dla każdego i chociażby jeżeli chodzi o turystykę wiejską, zdecydowanie głównym odbiorcą może być dla niego mieszkaniec aglomeracji. Z kolei z punktu widzenia turystyki zagranicznej to największe atrakcje turystyczne naszego regionu będą grały pierwsze skrzypce.
W dalszej części wypowiedzi Agnieszka Sikorska przedstawiła dane dotyczące ruchu turystycznego w województwie śląskim za rok 2012.
Właśnie uchyliłam rąbka tajemnicy po raz pierwszy. Z najnowszych danych dotyczących ruchu turystycznego za zeszły rok jest to 4 miliony 200 tysięcy turystów i 4 miliardy złotych zostawionych na cele turystyczne związane z przyjazdami do naszego regionu. Myślę, że jest to taka kwota, która jest już naprawdę sumą niebagatelną.
Adam Hajduga podsumował kampanię Sezon na Śląskie oraz opowiedział o działaniach promocyjnych podejmowanych przez Urząd Marszałkowski.
Po pierwsze, była to pierwsza kampania promocyjna województwa śląskiego, która była kampanią stricte produktową, czyli nie pokazywaliśmy tylko wizerunku i elementów oferty turystycznej, ale po prostu udawało nam się ją sprzedawać. Około 2000 osób skorzystało z tego typu pakietów, kupując pobyt w poszczególnych hotelach i atrakcjach turystycznych, które oferowaliśmy w czasie tej kampanii. A z tego aż 60% pakietów dotyczyło oczywiście części południowej naszego regionu i Beskidów. A pamiętajmy, że te zniżki w ramach sezonu na Śląskie Sięgały blisko 50%, co oczywiście było dodatkowym elementem zachęcającym, ale co najważniejsze, udało nam się przedłużyć sezon, ponieważ kampania Sezon na Śląskie trwała w październiku i listopadzie, a więc w tym momencie, kiedy możemy mówić o pewnej flaucie związanej z ruchem turystycznym w regionie i dzięki sezonowi na Śląskie staraliśmy się wykreować pewnego rodzaju trend przedłużania sezonu, pokazującego, że sezon na Śląskie może trwać cały rok, a odpowiednia polityka rabatowa ze strony hotelarzy i współpraca z nimi może przyciągać dodatkowych turystów.
O wypowiedź na temat promocji poprosiliśmy także Sabinę Bugaj, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury, Promocji i Informacji w Szczyrku oraz Annę Zgierską, naczelnik Wydziału Promocji Miasta Urzędu Miejskiego w Bielsku-Białej.
Rozpoczęliśmy sezon, trasy narciarskie są właściwie już wszystkie otwarte, świetnie przygotowane. No, warunki są bardzo dobre, trasy najlepsze w Polsce. Ciągle czekamy na nową infrastrukturę. Natomiast myślę, że w tym roku możemy jeszcze przeboleć na orczykach, ponieważ one nie są takie złe. Wielu turystów przyjeżdża i sobie chwali, że w przypadku, kiedy wieje wiatr i są warunki pogodowe niesprzyjające, to kolej i kanapy stoją, a orczyki ciągle jeżdżą. No w tym roku po raz pierwszy nowo otwarte lodowisko, sztuczne lodowisko, czyli po nartach bądź też alternatywa do narciarstwa, do uprawiania snowboardu, można skorzystać z lodowiska. Są trasy biegowe, zarówno dla początkujących, dla osób takich już zaawansowanych, ale przede wszystkim w tym roku stawiamy na skitury. Skitury, czyli aktywny wypoczynek na nartach, które umożliwiają poruszanie się, przemieszczanie się pieszo po górach, a później, kiedy jest możliwość, zapięcie, prawda, piętki, ściągnięcie fok i zjazd w dół. Jest to doskonała forma wypoczynku, dlatego że ona wpływa, można udać się w miejsca, gdzie nie dojedzie narciarz i nie dojdzie turysta pieszy. W związku z tym świetna alternatywa po pracy, by wybrać się w góry na wędrówki piesze. Takie wędrówki organizujemy w sposób zorganizowany, czyli mamy przewodnika, który raz w tygodniu zabiera osoby w góry po to, by przeprowadzić te pierwsze kroki, pomóc postawić na trasach pieszych zimą, bo wiadomo, wymaga to odpowiedniej wiedzy, odpowiedniego sprzętu, ale okazuje się, że pasjonatów skituringu jest bardzo wielu.
Każdy turysta wybiera sobie inne powody, bo mamy i turystów sentymentalnych, i turystów również ostatnio sporo zakupowych i jest oferta dla dzieci, a więc dzieci z wycieczkami lub też rodzinne wypady, czy turystyka aktywna. No ostatnio przy okazji Miejskiego Systemu Informacji wydaliśmy przewodnik, w którym jest wymienionych 9 szlaków, więc już można sobie szczegółowo wybierać to, co kogo interesuje. No dzisiaj przykładowo rozmawiamy na temat planów Śląskiej Organizacji Turystycznej i wpisywania się w całą tę działalność poszczególnych miast i powiatów, miejscowości. Także uzupełniamy się tutaj, współpracujemy. No jeśli chodzi o nasze miasto, my mamy podpisane porozumienie od kilku lat o wspólnej współpracy z powiatem Cieszyńskim, bielskim i żywieckim. Także jeśli chodzi o turystykę, to na zewnątrz staramy się przedstawiać razem i we wspólnych wydawnictwach zatytułowanych najczęściej Beskidy i na przykład na stoiskach targowych czy w innych wydarzeniach.
Aktualnie znajdujemy się na terenie hotelu Dębowiec, a za nami piękny, nowo otwarty stok.
Tak, piękny stok. Jako mieszkanka tego miasta również bardzo się cieszę, że w końcu będziemy mieli możliwość korzystać z rekreacji na tymże stoku. Osobiście uważam, że jest to obiekt przeznaczony przede wszystkim dla mieszkańców. Co prawda słyszę od starszych osób, które jeżdżąc w góry jechały do Bielska Białej, nie dalej, tylko jechały tutaj pociągiem, dojeżdżały do Szyndzielni i już były w górach. Natomiast w tej chwili myślę, że osoby, no myśląc o takim wypoczynku typowo górskim, jadą do mniejszych miejscowości. Natomiast mam nadzieję, że przynajmniej dla sprawdzenia na kilka godzin również odwiedzą Dębowiec.
Pierwszy dzień spotkania zakończył się krótkimi prezentacjami zaproszonych gości na temat planów promocji produktu turystycznego w województwie śląskim. W drugim dniu skupiono się na aktualnych trendach panujących w turystyce krajowej i zagranicznej.